Siemaneczko moi drodzy, witam was ja, czyli JagoVlog. W kolejnym odcineczku na tym kanale dzisiaj przejedziemy się Simsonem i sobie pogadamy. Moi drodzy, tak jak w tytule macie, stęskniłem się za Simsonem, nie jeździłem nim już, nie wiem, z dwa tygodnie. Ostatnio go chyba na podwórko wyciągnąłem, tylko bo coś tam musiałem w garażu przestawić. No i, no i co, od tego czasu stoi sobie. Stwierdziłem dzisiaj, że jest taka niepewna pogoda, bo wieje bardzo. Więc jeśli będą jakieś utrudnienia, wiecie, tutaj w audio, to przepraszam, no ale na to wpływu nie mam. No i co? Stwierdziłem, że przejedziemy, pogadamy sobie, moi drodzy, przy okazji korzystając z możliwości przejażdżki Simsonem. O co chodzi, moi drodzy? Ostatnio siedziałem sobie w domku, rozmyślałem, jak to kiedyś było. Wspominałem sobie moją Hondę C R F dwieście pięćdziesiąt itp. itd. I moi drodzy, przypomniałem sobie, że my w tamtym roku w maju, to był bodajże dwudziesty piąty, zrobiliśmy sobie zlot, na którym trochę osób było, przejechaliśmy się i dużo osób wspomina go, no fajnie, mówili, że fajnie było. Co za tym idzie, stwierdziłem, że w tym roku może też by coś takiego zorganizował, gdzieś na dniach, za tam dwa trzy tygodnie, jak czas będzie każdy miał. I na czym bym chciał się skupić, moi drodzy? Na dniu. Czy bardziej wam pasuje sobota, czy niedziela? Wiem, że ponieważ, wiem, że większość z was będzie miała za niedługo wakacje, więc koło fiut cycka im to lata, co nie? Ale dużo jest takich osób, które pracują czy coś i się zastanawiam, czy sobotę, czy niedzielę takie coś zorganizować. Który dzień po prostu bardziej by pasował do takiego spotkanka, moi drodzy. Możecie dać znać w komentarzach, czy jest, czy jest to ogólnie waszym zdaniem dobry pomysł. Piszcie w komentarzach, czy, czy robimy taki zlot, czy, czy jednak nie robimy, że odpuszczamy, bo to jest, wiecie, no ważne, bo to trzeba by wcześniej jakoś tak mniej więcej zorganizować. I moi drodzy, co bym chciał na tym zlocie? Tak to rozplanować, żeby ludzie, którzy nie mają tam żadnych, wiecie, sprzętów, typu osoby, które nie mają żadnych takich homologowanych sprzętów, a wiem, że mnie oglądają, mamy jacyś zawodniki na crossach. Tak to zrobić, żebyśmy, wiecie, my się mogli wszyscy spotkać, ci ze sprzętami jeżdżącymi po ulicy i pojechać na jakąś miejscówę, gdzie będą osoby, wiecie, na crossach mogły sobie też polatać, tak żebyśmy wszyscy posiedzieli razem, jakiegoś grilla zrobili czy coś. Wiecie, jakieś tam, nie wiem, konkurs na, na najlepszy cyrkiel, coś w tym, co, coś w ten deseń, co nie? Piszcie, czy, czy myślicie, że to spoko opcja, czy, czy lepiej sobie odpuścić takie <laughs> meetupowe idee.
Korki dzisiaj w moim mieście. A, pojedziemy w prawo. No sam nie wiem, gdzie chcę jechać. E, no dzisiaj mówię tak, turystycznie, rekreacyjnie, krajoznawczo, przejażdżka po okolicy, po rejonie, sprawdzić, co się dzieje. Oprócz tego potwornie mocnego wiatru. Straszył jakimiś burzami, ale myślę, że to przejdzie. Zrobimy sobie tu kołeczek. Zobaczymy. A moi drodzy, co więcej, będę planował zmianę sprzętu. Albo nie wiem, czy zmianę, czy dokupienie. No na pewno będę chciał wrócić do crossów. Dlaczego? Ja wiem, że nie jestem jakiś tam najlepszy rider, ale po prostu, nie wiem, zakochałem się w crossach. To jest tak, tak rozwojowe, że wiecie, latacie po ulicy, latacie sobie gdzieś tam, wiecie, po lasach, górki, tory i tak dalej. To jest to niesamowite. I strasznie bardzo lubię te, tego typu akcje, akcje, libacje, demonstracje. <laughs> Że ludziska, no, no trzeba będzie coś kupić. A co z Simsonem? No powiem szczerze, że nie wiem. Na razie Simson jest, stoi u mnie. Muszę to pospawać ziomeczkiem. No i chodzi. Jestem zadowolony z tego, że chodzi w nim na razie wszystko, nic się tam nie klepie. Tak jak to lubi się dziać w Simsonie. Idzie elegancko, tak jak powinien. Bo ten wiatr jest strasznie silny, aż mi tak głową buja na boki. Dawaj, dawaj, bo nas dogonią! No jakoś to się odpycha, jak na osiem pięć pojemność to nie jest źle, uważam. Postawili nam tutaj takie te... Nie wiem jak to się nazywa. Tablice informacyjne z prędkością, <laughs> nie mam pojęcia. I szczerze nie wiem po co. Jak znam życie, ktoś wziął dofinansowanie, połowa w kieszeni, połowa poszła na takie dziadostwo. Bo to bardzo potrzebne wiedzieć, ile się jedzie, bo to mało kto ma licznik, prawda? Oj tak, ludziska. Widzicie, jakbym teraz miał crossa, to można by było nagrać jakiegoś fajnego vloga. Coś polatać, coś poupalać. No ale mamy Simsona, więc musimy się zadowolić tym, <laughs> co na razie jest na kanale. Ale jest pizgawica z tym wiatrem. Normalnie głowę to mi samo, samo mi miota głowę.
Pamiętacie tu próby Wheelie? Spróbujemy sobie. <laughs> Kiedyś to się działo. A czekajcie, jak damy sobie nogę na ziemię. Nie, no ja nie potrafię balansu trzymać. Na rowerze umiem, a na Simsonie nie umiem. Nie wiem, jak to się robi. <laughs> Na pewno to musi fajnie wyglądać z boku. Ale będę musiał z młodym pogadać, żebym jakąś sesję zrobił. Bo wiecie, przez tego, że człowiek nie umie, jak na zdjęciach to zawsze wszystko ładnie wychodzi. Eh, ryje dołki, jak wściekły. Uhu. Tu kiedyś kobietę uczyłem na M R F-ie jeździć. Ale odcinka z tego nie ma, bo nie chciała kobitka. Czekajcie. Replay akcji Wheelie. To teraz ładnie poderwałem. Podpuszczam ten gaz niepotrzebnie. <laughs> Nie wiem, no nie umiem i tyle. I to tylko na jedynce potrafię podbić. <laughs> Czekajcie. Cykniemy sobie jakieś foto. A paździuch, niech sobie oddychnie. <laughs> Czekajcie, mówię, żeby go nie, nie wydupcyło. Co, stoi ok? Stoi ok. I powiem wam szczerze, to jest Jack Motors, ta, ta flansza to jest tym. Ona jest stalowa i zarąbi się trzyma, bo widzicie? Nic nie cieknie, elegancko wszystko jest. Tak więc polecam. A cykniemy coś na TikToka, tak więc co? Ludziska, zaraz się widzimy. Dobra, szybkie ujęcie jest. Można palić gruza i lecieć w swe strony.
A na drugim biegu? Ja nie umiem. Bo mi się bombka urwała. Ciasna dupa. O i tak, ludziska. Luźna przejażdżka. Wiem, że wy lubicie, jak coś się dzieje, dużo się dzieje na odcinkach. Ale czasem fajnie tak przejechać, wiecie. Uważam, że fajnie jest czasem rzucić taki odcinek po prostu, wiecie, dla zajawy, dla samej przyjemności. Ale, moi drodzy, żeby nie przedłużać, nie zamulać, będę się z wami żegnał. No bo na siłę nie ma co ciągnąć, a powiedziałem co miałem. Tak więc ludziska, co? Widzimy się niebawem. Yo!